Cześć, witam was bardzo serdecznie. Wczoraj sobie oglądałem relacje z Końskich. Akurat to było na Onecie, no bo w Końskich miała być wczoraj debata, nie? I w Lesznie też była debata, czyli dwie były debaty, ale zobaczcie sobie na ten cyrk, co zrobili wyborcy w większości, bo to były końskie, więc tam w większości to wyborcy PiSu. Kilkoro, tam chyba trzy panie, jeden pan za Trzaskowski. Zobaczcie sobie na ten cyrk, a później ja wam to wszystko opowiem. Zapraszam do obejrzenia tego widowiska, bo to jest po prostu nieprawdopodobne, jak ci ludzie się zachowali.
Andrzej Duda! Andrzej Duda nam się uda!
Andrzej Duda pojechał na Andrzej Duda! Andrzej Duda!
A co pani myśli o prezydencie Trzaskowskim?
Andrzej Duda!
Co pani myśli o kandydacie pana Trzaskowskiego?
Andrzej Duda! Uważam, że Andrzej Duda! Tylko Duda! Tylko Duda!
Duda! Duda! Duda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Duda! Andrzej Duda! To obłuda! Andrzej Duda! To obłuda!
Andrzej Duda!
To obłuda!
Andrzej Duda!
To obłuda!
Rafał! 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 Rafał!
To obłuda!
Trzaskowski to jest złodziej!
Moje poglądy ja pani szanuję! Proszę na mnie nie krzyczeć!
Słuchajcie, a nie możecie tak na argumenty ze sobą po ludzku pogadać?
Elita im zalało i są za nim? Elita zalało w Warszawie.
Ale ja szanuję pani wybór, niech pani szanuje mój!
Ale mogą być chyba za nim, prawda? Nie możecie sobie...
Ja nie narzucam pani! Ja jestem za Rafałem Trzaskowskim i nie narzucam pani!
To jak będzie Rafał Trzaskowski, to niech pani się drze.
Ale czy pani nie może popierać pana Trzaskowskiego?
Może, ja nie bronię tej pani popierać.
A gdzie jest ten Trzaskowski?
Tylko to są prowokatorzy.
Gdzie on jest? To powiesili? Trzaskowskiego to i trzeba było przyprowadzić.
Ale jak rozumiem, to TVP zorganizowało debatę dla obu kandydatów, więc chyba mają prawo.
Gdzie masz tego Trzaskowskiego?
Dlaczego chcę?
Czego masz?
To jest mój wybór. Ja szanuję pani.
A gdzie on jest? A gdzie on jest?
Łacha przywiozłaś?
Gdzie on jest?
Po co?
Przywiozłam.
Co?
Dlaczego nie przyjechał do Końskich Trzaskowski?
No.
Tak.
Czego się bał?
Duda w TVN-ie nie wystąpił.
A dlaczego w TVN nie wystąpił Duda?
Bo to jest złodziejska telewizja.
Chwila, mamy,
TVN to nie jest telewizja Polaków.
Nie, to nie jest telewizja.
To nie jest Polaków telewizja.
To jest telewizja. Uważać. Nie spadać.
Jest złodziejska.
Jak pani nie wstyd, pani starsza osoba tak mówi?
A pani nastolatka? A pani nastolatka? Nasz też, więc proszę nam nie przeszkadzać.
Jak ja będę chciała, będę mówić.
My też.
Tą podwyższeli 2 złote? Przeszkadzaj! Stąd!
Nie zgadza się.
Trzaskowski dezercję zrobił z Końskich! Dezercja!
A ile mi Duda za ciężką pracę podał podwyżki? Nic! Rafał, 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 Rafał!
Pała, pedały jebane!
Tak już! Chamy! Mordercy jesteście!
Rafał, Rafał!
Sprzedajecie Polskę!
Złodziej, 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 złodziej!
Złodziej złodzieja popiera!
Złodziej!
Złodziej to tylko... Rafał, kłamca, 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 Rafał, Rafał!
Rafał, a dlaczego pani Duda nie przyjechał? Bo się boi! Duda! Andrzej Duda!
Idź kobieto, lecz się.
Tak będę chciała.
Jesteś chora psychicznie?
Nie, to po coś tu przyjechała! Po coś tu głupia, głupia! Stąd!
Duda obrońca pedofilów.
Dowiedziała się pani, że Trzaskowski to kłamca, kłamca!
W jakiej konkretnej sprawie skłamał?
A w jakiej? Niech mi pani powie. On sam powiedział, że prawdę to mówi tylko ze swoimi przodkami. Tak?
Że co?
Przodkami.
Dlaczego chroni złodziei z rządu?
Dlaczego chroni złodziei z rządu?
Całą tą mafię! Całą tą mafię czemu? Czemu? Tą, co ukradła respiratory chociażby. Mało? Mało? Ha, ha, ha. Śmieszne? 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 A tobie ile? A tobie ile? A tobie ile zapłacili? A tobie ile? Ty jesteś złodziejem! Ty jesteś złodziejem! Ty jesteś złodziejem! Ty jesteś złodziejem!
Chłopie do Końskich to nie wyzywaj od złodziei.
Ja tu jestem stąd, a ty to co tu
Panowie i panie, dajcie spokój temu człowiekowi. Chory jest po prostu, ma... Powiedział to, co wiedział.
Halo, halo. Co wystawiasz?
Co?
Co wystawiasz tutaj tyłek do męża mojego?
Nie no, chcę przejść.
Ale tyle zarobiłeś tylko!
Prymitywnym.
Wykąp się, bo ty śmierdzisz.
Jeszcze oczko wodne nie kupione.
Papier toaletowy ci dam, wykąp się, tam jest. Idź, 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 idź.
No moi drodzy, ja wczoraj jak to oglądałem, to wyłem ze śmiechu, serio, po prostu wyłem ze śmiechu. Cyrk totalny, cyrk na kółkach. I zobaczcie sobie, do czego doprowadza wiara w polityków. Religia, nie dość, że robią z siebie pośmiewisko, to jeszcze tyle agresji, kurczę, no tyle agresji, to jeszcze wczoraj to było takie śmieszne, ale teraz tak na chłodno sobie to przeanalizować, to jest po prostu żałosne, to jest nieprawdopodobne. Ja współczuję temu dziennikarzowi, który tam podążył, bo blisko było, żeby dostać w łeb od jednej albo od drugiej ze strony, ale bardziej chyba, ja nie chcę bronić, ja kolejny raz nie chcę bronić tutaj wyborców Trzaskowskiego, ale zobaczcie, ich było tam ile, dwie babki, a tam cała ta zgraja, cała zgraja i faki pokazywali, przeklinali. Zero kultury, naprawdę, zero, zero kultury, zero jakichkolwiek argumentów, naprawdę, tutaj już mógłby ktoś powiedzieć, a, bo cały czas do tego Dudę, no ale oni sami to robią, kurczę, no popatrzcie sobie, włączcie sobie jeszcze raz ten cyrk i zobaczycie, no więcej agresji jest w nich. Serio, naprawdę, nie wiem po co te babki od Trzaskowskiego tam pojechały, być może prowokatorki, ale może nie, no po prostu pojechały, ale tamci same wyzwiska, tak jakby to było, nie wiem, kółeczko Radia Maryi. Moi drodzy, i zobaczcie sobie, co tam też było. Tam byli tylko ludzie starsi, tylko i wyłącznie ludzie starsi. Tam nie było ludzi młodych. Serio. Ja nic nie mam do moherów, no ale można by powiedzieć, to same mohery tam były. Serio, no same mohery, no. Obejrzyjcie sobie jeszcze raz to. Tyle nienawiści, tyle wrogości o polityków. Przecież politycy, oni na wiecach wyborczych powiedzą to, co chcą. Oni niczego sensownego nie powiedzą, czy to jeden, czy to drugi. A teraz a propos tej całej debaty. Ja sobie obejrzałem całą debatę Trzaskowskiego w tym Lesznie, czy gdzie to było, nie? I tylko fragment, naprawdę tylko fragment ustawki w TVP Info, w TVP, gdzie cały czas podkreślano ten prowadzący. To jest taka ustawka, kurczę, to aż w oczy razi. To był tak jak kiedyś było w TVP Teatr Telewizji. Chyba w poniedziałki było, nie? I to jest coś takiego. To jest coś takiego, to jest totalna ustawka. Tam nawet była taka jedna babka, która była wśród publiczności i później się okazało, że ona startowała w jakichś wyborach samorządowych z ramienia PiSu. Rozumiecie? <laughs> Po prostu nieprawdopodobne. Co różniło te dwie debaty? Ano to, że tę debatę Trzaskowskiego dało się obejrzeć w całości tylko dlatego też, że była zrobiona w normalnych warunkach. Tam byli dziennikarze na przykład telewizji Republika, Też było TVP3, też było kilka takich niezależnych mediów, nawet prawicowych, serio. I to dało się oglądać, bo tam nie było ustawki. No nie chce mi się wierzyć, żeby dziennikarz TV Republika był ustawiony z Trzaskowskim. No ludzie. A tutaj w Końskich? Serio. Całą obejrzałem debatę w Lesznie. W Lesznie? Jeśli dobrze pamiętam. I nie dało się oglądać tej debaty w Końskich. Serio, naprawdę, tutaj już nie żebym bronił jednego albo drugiego, ale to są fakty. Moi drodzy, to są fakty, kurczę, no. Tutaj nie dość, że spięcie, zwarcie, w ogóle awantura na całego, tam mało co do rękoczynów nie doszło. Ja nigdy, nigdy nie wiem, nie podniósłbym głosu na kogoś ze względu na to, że jestem za kimś w wyborach. Kurczę, ludzie, jak mogą się ludzie bić, sprzeczać, w ogóle krzyczeć jeden na drugiego. Ten jeden koleś to w ogóle środkowy palec pokazywał starszym paniom. No, jak tak można? Powiedzcie mi, jak tak można? A później ta ustawka, totalna ustawka. Duda wczoraj, to jest mistrz, po prostu to jest mistrz, bo to jest mistrz, żeby pokazać, jak można przegrać debatę z samym sobą, występując samotnie na niej. Naprawdę samotnie. Oceniając te dwie debaty wczorajsze, to Trzaskowski wygrał debatę, a Duda przegrał debatę. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Naprawdę. Że nie potrafi, że oni nie potrafią rywalizować normalnie, tylko jeden tutaj TVP, TVP Info, ustawiony totalny. Ustawka totalna, moi drodzy, ustawka totalna. Obejrzyjcie sobie te dwie debaty, żeby nie było, że ja tutaj popieram kogoś. Obejrzyjcie sobie te dwie debaty i skomentujcie. Może później skomentujcie to, co ja teraz mówię, po obejrzeniu tych dwóch debat, ok? Tej Trzaskowskiego i tej Dudy. Jak to wyglądało? Tamta, ta pierwsza wyglądała w miarę normalnie. Normalna debata. Dziennikarze zewsząd. Oczywiście, że z TVP Info nie było nikogo, no bo bojkot, nie? Dlaczego oni nie potrafili przeprowadzić debaty wspólnej? To jest nieprawdopodobne. Myślę, że już do debaty nie dojdzie. Jak może nie dojść do debaty przed drugą turą? To jest po prostu skandal. Przecież taka debata otworzyłaby oczy. A, no właśnie. No właśnie. No być może tu jest ten problem, nie? Moi drodzy, musi być debata przed drugą turą. To jest obowiązek. To jest obowiązek, żeby zobaczyć w konfrontacji bezpośredniej jednego i drugiego. Bo tak to jest teatrzyk, to wszystko. To jest jakaś mistyfikacja.
Ja wczoraj leżałem ze śmiechu, jak oglądałem ten cyrk w Końskich. To jest po prostu nieprawdopodobne. Chciałem to od razu zrobić ten film, a mówię, nie, dobra. Niech będzie ten, który był wcześniej, nie będę już mieszał. Zrobię później. Już teraz te emocje opadły, ale ja wczoraj nie dość, że byłem uradowany, uchachany, jak to mówi młodzież, to jeszcze przejęty i zmartwiony, że ludzie tak dadzą sobie w głowy wbić tę polityczną waśń, te sprzeczki. Do czego doprowadzili? Zobaczcie, do czego oni doprowadzili. Do tego, że jak pojawicie się na przykład na wiecu Dudy z plakatem Trzaskowskiego, to was tam zlinczują, a jak zrobicie na odwrót, to też was zlinczują prawdopodobnie. No tak niestety jest. Do czego to doprowadziło? To wszystko. Ta nagonka medialna. A ten cyrk wczorajszy w TVP Info, czy to też było w TVP, nie wiem już, z tą panią radną, czy ona tam występowała gdzieś w jakichś wyborach i później się, nie wiem, czy dostała, czy nie dostała. Ludzie. Najgorsze jest to, że do ludzi to nie dociera, oni to widzą. Oni prawdopodobnie oglądali wczorajszą debatę, jedną i drugą i żadnych wniosków. Żadnych wniosków, bo jak ktoś jest zapatrzony w jednego, to obojętnie, moi drodzy, obojętnie, co ta osoba zrobi, ona i tak nie zostanie jakoś rozliczona z tego, bo to jest już wiara, czyli wyznanie, wyznanie tego polityka, czyli tak jak wyznawcy, nie? Serio, wyznawcy, bo żeby się kłócić i tak ostro w środkowe palce, faki pokazywać komuś tylko dlatego, że jest za Dudą, a ona jest za Trzaskowskim? Naprawdę? Ja mogę dyskutować z każdym, z wielbicielem każdego kandydata kulturalnie. Ale chciałbym też, żeby każdy zaakceptował moje zdanie. No i tyle, moi drodzy. Pozdrawiam was bardzo cieplutko, serdecznie. Wy sobie sami wyciągajcie wnioski. Oglądajcie sobie to wszystko. Nie musicie wyciągać wniosków na podstawie tego, co ja mówię. Oglądajcie sobie to wszystko, co jest zapisane, bo to jest wszystko zapisane. To nie są moje jakieś tam wymysły. Macie dostęp do internetu, możecie sobie włączyć jedną debatę, możecie sobie włączyć drugą debatę i po obejrzeniu obu stwierdzić, która jest bardziej normalna. Dlaczego Dudy nie było w tym Lesznie? A można by powiedzieć, dlaczego Trzaskowskiego nie było w tych Końskich. Ale zobaczcie, w TVP znów w Końskich była znów ustawka. Rozumiecie? Tam była znów ustawka. Tam była znów ustawka. Tam byli ludzie zapraszani, wyznawcy PiSu. No ta kobieta, zobaczcie sobie. Zobaczcie sobie, to nie są moje wymysły. No i tyle w temacie. Cieplutko was pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko. Co tam jeszcze? Dużo zdrówka, bo mi już w gardle zaschło, jak mówię o tym, to Sahara po prostu. Sahara totalna, polityczna, intelektualna, mentalna. Jak ja widzę takie ustawki, oni się boją, moi drodzy, bo oni dostali dużo kasy. Tam Telewizja Polska i oni się boją, bo oni polecą. Wiecie, czego się boją najbardziej. Boją się bardzo. Takiej propagandy to Nawet za którego to tam było, w latach 70. Gierka, czy kogo tam w tych czasach, to takiej nawet nie było, serio. To już wszyscy mówią, to nawet już mówią ludzie, nawet już wyborcy PiSu mówią. Serio, obejrzyjcie sobie te dwie debaty, jedną i drugą, w całości sobie obejrzyjcie, o ile jedno będziecie potrafili obejrzeć w całości, bo ja nie potrafiłem. Ten cyrk, ta ustawka, tamta jeszcze była normalniejsza, ponieważ tam widziałem no pytania z telewizji Republika, z TVP3, tam była jeszcze Najwyższy Czas, no to są strony, to są portale niesprzyjające Trzaskowskiemu. I to miło posłuchać, jak ktoś bezpośrednio zadaje pytanie. No chyba że dziennikarz TV Republika był podstawiony. No. A przepraszam, jeszcze była Gazeta Polska, rozumiecie? Sakiewicza, Gazeta Polska wczoraj była na debacie w Lesznie. Leszno to, już nie pamiętam, to chyba było w Lesznie, nie? Na debacie. Gazeta Polska, czyli totalna tuba propagandowa PiSu i Dudy była wczoraj na debacie i zadawała pytania. Oczywiście pytania wiadomo jakie, ale to normalne, bo oni tam mają swoje jakieś kierunki zadawania pytań. A w Końskich co było? Co było w Końskich, moi drodzy? Jakaś babka podstawiona, która brała udział w wyborach z ramienia PiSu, zadawała pytanie Dudzie. <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło, bo już mnie zaraz tutaj trafi. Cześć!